Dziś w klubie będzie bang. Ej. Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej. Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej. Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej. Dziś w klubie będzie bang. Ej, ej. Dziś w klubie będzie bang. Z kibla słychać tylko jęk. Jakaś panna oświadcza się kolesiowi. Klęczy i pucuje berło królowi. A ty weź srakostop na wstrzymanie, gdy w klubie dopadnie cię sranie. Na obsrane gacie dupeczki nie poderwiesz. Najwyżej w pizdę od ochrony oberwiesz. Moja kasa jest w papierku. Z dupcią jestem na spacerku. Idziemy do klubu trochę potupać. Choć wolałbym już poruchać. Nie zaprzątam se myśli żadnymi problemami, gdy jestem w klubie z gorącymi dupciami. Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej, ej!
No cześć, elo, co tu robisz mała? Może w taniec z gwiazdami byś ze mną zagrała? Dziś na lajcie zajebiemy densa, a wieczorem dla swojej dupiny kęsa. Patrzę, jakaś laleczka podbija ciałem na parkiecie, jak Shakira wywija. Mówi mi do ucha, czy idziemy do wuceta. Zagra mi symfonię Beethovena, jak już dorwie się do fleta. Lubię takie pusie, podnieś mała swoją bluzię. Pokaż cycuszki, możemy u mnie potrenować brzuszki. Na kija i od kija, tak prezes nawija. Patrz mała, już twarda jest moja żmija. Bang!
Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang.
Ej, ej!
Ja i moje ziomeczki, ciebie nie ma tu z nami. My tańczymy i nie tylko z gorącymi pitkami. Jizz in my pants, wiedzą o tym chłopaki. Bo jak nie pierdolnąć, widząc takie zwierzaki. Ocieramy się o laski jak o drzwi Jehowy. Mam dzisiaj smak na budyń kakaowy. Dziś koleżków nie zawiodę, tę dupeczką wiodę. Bo przy barze poprosiłem o wódkę, nie o wodę. Ona ledwo już stoi, a mój ptak nie odpada. Nie obronić nawet mała, przede mną nawet tata. Bang! Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang.
Ej!
Dziś w klubie będzie bang.
Ej!